Od pewnego czasu mBank przygotowuje propozycje ugodowe dla kredytobiorców frankowych. Na wstępie warto podkreślić, że obecnie ugody proponowane są jedynie klientom frankowym, którzy wciąż spłacają swoje zobowiązania. Warto zatem przeanalizować taką propozycję na konkretnym przykładzie kredytu udzielonego w maju dwa tysiące ósmego roku na kwotę miliona dziewięciuset trzydziestu sześciu tysięcy złotych z marżą banku zero przecinek dziewięćdziesiąt procent, udzielonego na okres trzystu sześćdziesięciu miesięcy, spłacanego w ratach równych. Od maja dwa tysiące ósmego roku, to jest od udzielenia kredytu do chwili obecnej, klient spłaca kredyt już przez niecałe piętnaście lat, zatem minęła już prawie połowa okresu kredytowania. Mimo to bank twierdzi, że obecnie przy kredycie frankowym saldo zadłużenia w przeliczeniu na złotówki po obecnym kursie franka wynosi około dwa miliony pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt złotych i siedemdziesiąt jeden groszy. To jest znacznie większe niż kwota udzielonego kredytu. Po zawarciu ugody bank proponuje zmniejszenie salda zadłużenia do kwoty miliona osiemset siedemdziesięciu tysięcy trzystu ośmiu złotych i czterdziestu ośmiu groszy. Zatem proponuje zmniejszenie salda zadłużenia jego zdaniem o sześćset jedenaście tysięcy pięćset złotych i dwadzieścia osiem groszy. Czy aby na pewno takie rozwiązanie jest korzystne dla kredytobiorcy? Nie, ponieważ kredytobiorca otrzymał od banku milion dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy złotych, a po blisko pię-, piętnastu latach spłaty bank proponuje mu, aby po ugodzie saldo zadłużenia wynosiło milion osiemset siedemdziesiąt tysięcy trzysta osiem złotych i czterdzieści osiem groszy. W rzeczywistości okazuje się, że mimo upływu blisko połowy okresu kredytowania, saldo zadłużenia zmniejszyło się o sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt jeden złotych i pięćdziesiąt dwa grosze w stosunku do początkowej kwoty kredytu. Kwota sześćdziesięciu pięciu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu jeden złotych pięćdziesięciu jeden groszy stanowi zaledwie niecałe trzy i pół procent kwoty udzielonego kredytu. Bank zatem proponuje taką ugodę, że mimo upływu prawie połowy okresu kredytowania, klient ma do spłacenia jeszcze ponad dziewięćdziesiąt sześć procent kwoty kapitału, jaka została mu wypłacona. Co więcej, od dnia zawarcia umowy do teraz, czyli przez ostatnie piętnaście lat spłaty kredytu, kredytobiorca spłacił już kwotę ponad milion osiemset siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Zatem mimo że kredytobiorca spłacił dotychczas z tytułu rat, e, powyższą kwotę, to bank chce po zawarciu ugody, aby jego saldo zadłużenia kapitałowego wynosiło milion osiemset siedemdziesiąt trzysta osiem złotych i czterdzieści osiem groszy. Tymczasem dla takiego samego kredytu, jeżeli sąd stwierdziłby nieważność umowy, to klient musiałby zwrócić do banku taką kwotę, jaka została mu wypłacona w złotówkach. Jeżeli dotychczas klient spłacił kwotę już milion osiemset siedemdziesiąt trzy tysiące, to po uzyska-, uznaniu umowy za nieważną musiałby oddać jeszcze jedynie sześćdziesiąt trzy tysiące złotych i tym samym oddałby bankowi taką kwotę, jaka została mu wypłacona z tytułu kredytu. To zamknęłoby sprawę kredytu. Nawet jeżeli sąd zdecydowałby się na odfrankowienie kredytu, to i tak byłoby to znacznie korzystniejsze rozwiązanie niż ugoda. W przypadku odfrankowienia bank musiałby oddać kredytobiorcy nadpłacone raty w wysokości ponad osiemset trzydziestu pięciu tysięcy złotych, a kwota pozostała do spłaty wynosiłaby jeszcze milion sześćdziesiąt siedem tysięcy. Kredytobiorca mógłby zaliczyć zwróconą przez bank nadpłatę w wysokości osiemset trzydziestu pięciu tysięcy złotych na poczet spłaty pozostałego salda zadłużenia. Co więcej, pozostałe do spłaty saldo zadłużenia nie byłoby zależne od kursu C H F i oprocentowanie tej kwoty uzależnione byłoby nadal od stawki SARON. Natomiast po zawarciu ugody oprocentowanie nie będzie już determinowane stawką LIBOR, obecnie SARON, ale będzie wyznaczane przez stawkę WIBOR, w obecnych realiach znacznie wyższą, co będzie wiązało się z tym, że udział kapitału w racie będzie niewielki, a rata będzie składała się w znacznej części z odsetek. Bank proponuje ugodę w dwóch wariantach. Oprocentowanie okresowo stałe, polegające na tym, że oprocentowanie jest stałe przez okres pięciu kolejnych lat, bądź oprocentowanie zmienne. Przy oprocentowaniu stałym przez pierwsze pięć lat w racie równej, przy omawianym przykładzie kredytu, gdzie początkowa kwota kredytu wynosiła milion dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy złotych, rata kapitałowo-odsetkowa wynosiłaby teraz około piętnaście tysięcy złotych. Przy czym udział kapitału to około sześć tysięcy złotych, a część odsetkowa to aż osiem tysięcy złotych. Przy oprocentowaniu zmiennym, przy omawianym przykładowym kredycie, rata kapitałowo-odsetkowa wynosiła około siedemnaście osiemnaście tysięcy złotych, przy czym udział kapitału to zaledwie około pięć tysięcy złotych, a część odsetkowa mogłaby wynieść aż trzynaście tysięcy złotych. W przypadku kolejnego wzrostu stawki WIBOR, na przykład do dziesięciu procent, rata wynosiłaby już dwadzieścia jeden tysięcy złotych, z czego kapitałowa część to tylko trzy tysiące osiemset złotych, a część odsetkowa to ponad siedemnaście tysięcy złotych. Gdyby WIBOR wzrósł do piętnastu procent, to rata wynosiłaby dwadzieścia siedem tysięcy pięćset złotych, z czego tylko kwota dwóch tysięcy trzystu złotych stanowiłaby część kapitałową i aż dwadzieścia pięć tysięcy dwieście złotych część odsetkową. Trzeba podkreślić, że obecnie wysoki WIBOR najprawdopodobniej wciąż będzie rósł i nikt nie jest w stanie przewidzieć, jaką osiągnie wysokość.
W tym miejscu warto wspomnieć o wyroku Sądu Apelacyjnego w Warszawie z dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie o sygnaturze jeden A C A sto dwadzieścia jeden łamane na dwadzieścia dwa, w którym oddalono apelację mBanku od wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie z dnia dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, sygnatura sprawy dwadzieścia osiem C pięćdziesiąt trzy trzydzieści osiem łamane na dwadzieścia jeden, ustalającego nieważność umowy kredytu Multiplan zawartej przez klientów kancelarii, gdzie postępowanie w obu instancjach trwało łącznie siedemnaście miesięcy. Podsumowując, w omawianym przykładzie kwota kredytu wynosiła milion dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy złotych. Po zawarciu ugody kredytobiorca musiałby oddać bankowi jeszcze milion osiemset siedemdziesiąt tysięcy trzysta osiem złotych czterdzieści osiem groszy plus odsetki uzależnione od stawki WIBOR, mimo że klient spłacił dotychczas kwotę miliona osiemset siedemdziesięciu trzech tysięcy złotych. W przypadku nieważności umowy musiałby oddać do banku jeszcze jedynie sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Przy odfrankowieniu kwota realnie pozostała do spłaty wynosiłaby jeszcze dwieście trzydzieści dwa tysiące złotych plus odsetki naliczane od stawki LIBOR, obecnie SARON. Dlatego też w porównaniu z korzyściami, które można osiągnąć przed sądem, ugody mBanku są niekorzystne i niepewne.